Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu z serii Karta Rada Dnia. Część z Was może pamiętać, że ja kiedyś regularnie robiłam kartę Rada Dnia, zatem postanowiłam na okres letnio-wakacyjny do tego wrócić. No na pewno nie codziennie, ale postaram się wrzucać dla Was taką radę. Będziemy wykładać sobie karty dla każdego znaku. Jedna karta kolejno. Na dziś. Karta Rada Dnia. Na dziś. Baran, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik, ryby. Okej, no to zaczynamy. Jestem ciekawa, co się wydarzy. Karta Rada Dnia dla osób spod znaku barana. Królowa Kielichów wychodzi tutaj na pierwszy plan. Moi drodzy, to jest karta, która w tej talii radzi, żeby ufać sobie i podążać za głosem swojego serca. E, baranki, my idziemy za impulsem bardziej niż za głosem serca, ale mówi się, że żaden ze znaków nie podejmuje impulsywnie <laughs> tak nietrafionych decyzji jak baran. E, I coś w tym jest, bo my często idziemy na żywioł, serce podpowiada jedno, my po prostu impulsywnie idziemy w drugie. To teraz jest ten moment, kiedy warto jednak posłuchać serca, ponieważ mamy tutaj kartę, która y, mówi o tym, że intuicja w dniu dzisiejszym i wasze przeczucia w ramach obecnego dnia i sytuacji no mogą być w punkt. Dlatego dla Was radą jest: ufam swojej wiedzy i podążam za głosem mojego serca, czyli mamy informację, ale nie tłummy głosu potrzeb serca. Serce wie lepiej dzisiaj, zatem tutaj, jeżeli będziecie mieć e, jakieś decyzje do podjęcia albo jakieś przeczucie w ramach pewnych sytuacji, słuchajcie tego głosu serca, słuchajcie tego, czego potrzebuje i pragnie wasze serce, bo wtedy nawet jeżeli decyzje są nielogiczne i absurdalne, to my czujemy się spokojni. Po prostu wiemy, że to jest dla nas. Królowa Kielichów także jest kartą, która mówi: przyjmij pomoc i oferuj pomoc, jeżeli ktoś tego potrzebuje. Masz w sobie olbrzymie pokłady miłości. Możesz przelać to na inne osoby, ale jeżeli właśnie tej miłości potrzebujesz, to nie bój się jej przyjąć.
Byczek na dziś, karta rada dnia. Dziewiątka mieczy. Moi drodzy, karta dziewiątki mieczy może mówić, że trochę czymś możecie dziś się zamartwiać. Może pojawić się jakiś stres wynikający z tego, że brakuje Wam pewnych informacji. Dziewiątka mieczy jest kartą, która no, może w niektórych wzbudzać negatywne odczucia, tak? Bo, bo jest to karta no, silnie związana ze stresem, z niewiadomymi, z nieprzespanymi nocami, karta związana z napięciem nerwowym, tak? Z, ale to napięcie wynika ze skłonności tak naprawdę ludzkiego umysłu do ciągłego analizowania i do chęci e, posiadania ciągle takiej sytuacji pewnej i bezpiecznej, tak? Zatem tutaj e, warto wziąć pod uwagę, że to zwątpienie, czy, czy dręczące pytania, czy jakieś złośliwości wewnętrzne, tak? Jakiś ciężar, no wynika z tego, że próbujecie drążyć i wiedzieć coś, co jeszcze nie jest po prostu Wam dane. Zatem tutaj karta ta prosi, żeby ufać obecnemu momentowi, żeby żyć tu i teraz, tak? Żeby nie wybiegać w przyszłość dzisiaj, bo zamartwiać się będziecie niepotrzebnie. Zapewne w najbliższym czasie te problemy i tak się rozwikłają. Po prostu dziś nie macie jeszcze wiedzy, dziś nie macie jeszcze konkretnych faktów, stąd to poczucie zatracenia w swojej głowie i same pytania bez odpowiedzi. Bardzo proszę żyć tu i teraz. Nie wybiegajcie dziś w przyszłość, nie zamartwiajcie się, zadbajcie o dobry sen. Starajcie się w pewien sposób nie przejmować się tym, co może być niezależne od Was. O, może tak, bo, bo wiadomo, przy dziewiątce mieczy dzień nie musi należeć do najłatwiejszych, ale mam wrażenie, że są rzeczy, na które macie wpływ i są rzeczy, na które nie macie. Po prostu odpuśćcie to, na które nie macie, bo to, czy się przej- będziecie przejmować, czy nie, to tylko wasze zdrowie na tym ucierpi. Zatem zaufajcie temu, co się dzieje teraz i zaufajcie procesowi, bo ja mam wrażenie, że już niedługo wszystko dla Was się wyjaśni. Bliźnięta. Karta pustelnika. Moi drodzy, no bardzo bliska Wam karta, mam wrażenie, bo pustelnik to Merkury. Merkury to także Wy, chociaż jest to karta panny, to jednak, no wiadomo, łączy Was Merkury. I teraz tak, moi drodzy, pustelnik może mówić o takim dniu, gdzie będziecie potrzebować troszkę więcej spokoju, trochę kontemplacji, możecie mieć potrzebę izolacji, możecie chcieć po prostu się wyciszyć, pomedytować, spokojnie zastanowić się nad pewnymi rzeczami. Natomiast pustelnik także może mówić o tym, że czujecie się samotni, tak? Tak czy inaczej radą jednak tutaj jest, żeby spokojnie się zastanowić, żeby podążać swoją własną ścieżką, żeby nie brać dzisiaj udziału w wyścigu szczurów, żeby się nie porównywać z innymi, żeby ufać swojemu własnemu wnętrzu, żeby dać sobie ten spokój, tę ciszę i zaufać swojej wiedzy. Wasza ścieżka jest najważniejsza, nieważne co mówią inni ludzie, na koniec i tak jesteśmy sami, rodzimy się sami, musimy żyć po swojemu. Ewidentnie tutaj nie ma innej opcji, także nie bierzcie pod uwagę głosu krytyki z otoczenia, ufajcie sobie, postarajcie się dzisiaj wyciszyć, pomedytować, w spokoju zastanowić się także, czego potrzebuję i w którą stronę dalej pójść, bo ta karta mówi, wszystkie odpowiedzi masz w sobie. Tutaj dla Was też może być yy, ważna panna zodiakalna dziś. Pamiętajcie, ta karta oznacza zdolność do bycia sobą, ta karta oznacza mądrość, medytację, wynikającą z tego, że poszukujemy czegoś w samotności. Także nie sądzę, że tu chodzi o izolację, czy strach, czy, czy wycofanie, czy jakąś paranoję. No może tak być, ale tutaj też trzeba ufać sobie. Spokój, zaufanie do siebie i cisza to jest to, co jest dla Was dzisiaj bardzo sprzyjające. Raczki drogie, co mamy dla Was? Siódemka kielichów, no mocno karta gdzieś tam skojarzona z Wami. Kochani, siódemka kielichów yy, to jest karta, ja to nazywam zakrzywionej rzeczywistości, karta krzywego zwierciadła, bo ta karta troszkę mówi o fantazjach, o złudzeniach, często o wielu możliwościach wyboru, ale zamieszaniu, tak? Kielichy to nie są sprawy praktyczne, kielichy to są raczej na, nasze odczucia wobec czegoś. Zatem tutaj są bardziej fantazje, być może jakieś romantyczne złudzenia i z tego wynikające zamieszanie. Raczku drogi, masz zakrzywiony obraz rzeczywistości dzisiaj. I jeżeli chodzi o ten dzień, no tak, może być bardzo różnorodny dzień dla Was, w których pojawia się dużo nowych możliwości, ale bardziej niż możliwości, bym powiedziała, dużo emocji, dużo przeczuć. Może to być także dzień kapryśny, tak? No oczywiście dla niektórych tutaj to jest informacja o tym, że pojawia się dla Was dzień, gdzie jest alkohol, tak? Czyli może być impreza dla niektórych. Natomiast ja mam wrażenie, że dzień dobry na rozwijanie też swoich talentów. Natomiast rada tutaj ewidentnie jest: ufam sobie, że widzę prawdę. Czyli tutaj trzeba zwrócić uwagę, gdzie sobie co wyobrażamy, gdzie nakrzywi- zakrzywiamy rzeczywistość, gdzie ubarwiamy, gdzie mamy różowe okulary, bo warto te różowe okulary no po prostu zrzucić z noska, żeby widzieć tę prawdę. Ja mam wrażenie, że ta karta też zachęca do tego, żeby podejmować decyzje niekoniecznie oparte na faktach, również na przeczuciach. Dlatego zaufajcie sobie, że w sytuacji, w której jesteście, nawet jeżeli objawi się to przeczucie, możecie mieć rację. No, także taki dzień tutaj mamy dla raczków. No to jest bardzo mocno wasza karta. Dobrze, co mamy dla lwa?
Lew na dziś. No piękna karta maga. Bo przyznam szczerze, że świetna karta w tej pozycji, bo jesteście tutaj panem własnego losu, dosłownie. E, karta maga zawsze gdzieś tam dla mnie jest kartą zamiaru. To znaczy, że my mamy kolej, jakby konkretny cel i mamy zamiar i tworzymy. Zresztą lew to słońce, lew napędza się swoją własną energią, tak? Zatem to jest jakby inwencja twórcza, koncentracja, sukces, błyskotliwość, no same superlatywy są w tej karcie. Takie poczucie wybranego losu, działanie w związku z tym, tak? Wielka aktywność. No i tutaj ewidentnie dla Was radą jest wykorzystaj to, co masz, bo ta karta nie jest nawet radą, tutaj jest takie poczucie, no perfekcyjnie robię to, co jest mi przeznaczone, to, czego po, pożądam, to, co chcę osiągnąć. Także wykorzystajcie tę swoją moc, bo ją macie, macie wszystkie zasoby, żeby żyć jak chcecie, robić co chcecie. No fantastyczna karta w tej pozycji, nie mam tu w ogóle co Wam powiedzieć. Ewentualnie jeszcze mogę powiedzieć, że w tym dniu nie bójcie się przejąć inicjatywy. Macie świetne pomysły, wiecie czego chcecie, wiecie jak osiągać swoje cele, po prostu działajcie, bo tu jest szansa no właśnie na działanie, potwierdzenie waszych zdolności, tak? Także myślę, że świetna karta na dzień dzisiejszy. I jeszcze przy magu, no po prostu żeby dążyć do sukcesu, to trzeba połączyć wszystkie te zasoby, które macie, zatem działajcie, bo macie ich sporo. Pozdrawiam. Panna, co my tu mamy? Dziewięć buław. Hmm, hmm, hmm. Dziewiątka buław to jest karta, przy której ja zawsze mówię, nie mam już siły, ale muszę wytrzymać. I troszkę taki dzień jest. Dzień może być pełen napięcia, dzień może być w takiej energii, gdzie jest potrzebna odwaga, tak? Bo dziewiątka buław bardzo często mówi o... Bo to jest karta jakby odwagi, to jest karta siły, to jest karta dyscypliny, konkretnego podejścia do rzeczy, oczekiwania, tak, na ten moment, żeby coś zamknąć, czy coś e, tutaj zrobić. Natomiast e, jako karta dnia ja zawsze tutaj powtarzałam i będę powtarzać, żeby zachować czujność wobec wszystkiego i wszystkich, żebyście byli bardzo ostrożni w działaniach, bo w tej talii tego nie widać, ale dziewiątka buław jest taką kartą przygotowania, tak, napięcia. E, rada, która tutaj się dla Was pojawia, jesteś, musisz być tak silny, po prostu jak długo będziesz musiał być silny, czyli wytrwaj, wytrzymaj, tak? W związku z tym, co się dzisiaj dzieje, no może być jakieś napięcie, ale musicie użyć sił, które macie w zapasie, bo już niedługo ta sytuacja się dla Was kończy. Zatem tutaj trzeba być silnym, wytrwałym, zdecydowanym. No może być dzień pełen napięcia, tak jak powiedziałam, nawet stresu i, i takiego walcz albo uciekaj, ale kochani, no zbliżacie się do końca, nie odpuszczajcie teraz, ewidentnie. Wszystkiego dobrego. Ok, panna, to co mamy dalej? Dalej mamy wagę. Wago droga, pokazujesz mi się, a właściwie dzień dla Ciebie dziś pokazuje się w czwóreczce denarów. Kochani, tutaj radą yy, jest dla Was jakby postawić na swoje bezpieczeństwo, bo karta mówi, ufam, że zawsze jestem bezpieczny, że zawsze jestem chroniony. I teraz tak, mam wrażenie, że możecie mieć poczucie, że musicie sobie wszystko zapewnić, że czegoś Wam brakuje dziś, e, że potrzebujecie stabilizacji, że czujecie, że wszystko jest zależne od Was, bo ta karta, karta często mówi o mm, stabilnej pozycji finansowej, gdzie nie mamy za wiele, ale umiemy się jakoś tak rozporządzić z tym, co mamy. Często mówi o no, takiej dominacji tego świata materialnego nad wszystkim innym, tak? Bo tutaj jest potrzebny ład, tutaj jest potrzebny porządek. Więc tutaj bardzo Was proszę, nie czujcie, że wszystko, wszystko wisi na Was, że wszystko polega na Was, bo ta karta bardzo często mówi jako rada, żeby uświadomić sobie, że wszechświat da Wam wszystko, czego potrzebujecie, że wszechświat jakby jest po Waszej stronie. I chociaż w czwórkach czy numerologicznych, czy w czwórkach yy, w tarocie, no nie zawsze to czuć, prawda? Bo tutaj naprawdę ja, ja nie mam poczucia jako czwórka numerologiczna, czy często w tej czwórce denarów, że wszechświat nam sprzyja. Ja nie mam poczucia w tej karcie, że wszechświat rzuca nam to, czego potrzebujemy. Czwórka często musi się o wszystko starać. Czwórka często no po prostu okute wszystko z olbrzymim wysiłkiem, tak? I w karcie dnia jednak tutaj jest poczucie, pamiętajcie, że jesteście chronieni, że wszechświat jest po waszej stronie, nawet jeżeli tego dzisiaj nie czujecie. Jeżeli chodzi o, jeszcze o czwóreczkę denarów, to ja mam wrażenie, żeby starać się również zrównoważyć świat materialny z tym, co niematerialne, co duchowe, ale u Was ewidentnie no, jest potrzeba e, zaufania, że wszystko będzie dobrze, bo możecie być w takim poczuciu troski o, o przyszłość i tak dalej. Wszystko będzie ok, wszystko będzie dobrze. To jest też karta, która często mówi, dziś może lepiej zostań w domu, tak? Dziś zainteresuj się swoim własnym domem, swoim poczuciem bezpieczeństwa. Zadbaj o to po prostu. Poczuj się dobrze, poczuj się bezpiecznie. Pozdrawiam. Skorpiony. Dla Was mamy trójkę buław. Trójka buław jest świetną kartą, bo to jest karta manifestacji. Tutaj zawsze trzeba mieć na uwadze, że mm, nasze myśli się materializują, zatem dobrze myśleć o pozytywnych rzeczach. To, to jest potęga, to jest przedsięwzięcie, tak? To jest wysiłek, żeby zrealizować swoje cele i to jest plan. Zatem tutaj y, warto mieć na uwadze, że wszystkie plany, które dzisiaj chcecie realizować, mają olbrzymią szansę na powodzenie, tylko trzeba myśleć o tym pozytywnie. To jest dzień dla Was takich radosnych perspektyw. To jest dzień energii, to jest dzień patrzenia w przyszłość z uśmiechem. Więc e, pamiętajcie, w trójce, tutaj tego nie widać, dlatego ja też przytoczę wizerunek trójki buław, e, zawsze widać jakiś stateczek, który do nas nadchodzi. Dlaczego? Bo to jest Napływa właściwie, bo to jest jakby, to są te możliwości, które przychodzą, warto z nich dzisiaj korzystać, tak? Wytyczcie sobie bardzo jasny kierunek działań, bo macie tutaj napisane mam energię i realizuję wszystkie moje cele. Także świetny cel, są y, dla Was korzystne na horyzoncie możliwości, wykorzystujcie je. Miejcie ten cel, idźcie przed siebie. Super, super dzień dla Was, bardzo lubię tę kartę. Dobrze, Skorpion, no to strzelec. Co mamy dla strzelca? Dla strzelca jest kapłanka. Przepiękna kapłanka w tej talii. Proszę zobaczyć te barwy po prostu, te niebieskie kolory. No dla mnie genialna jest ta karta w tej talii, ewidentnie. I teraz tak, słuchajcie. Kapłanka mówi o olbrzymiej intuicji. Możecie mieć dzisiaj przeczucia i warto im zaufać, bo to jest jakby klucz, tak? Wasza wiedza jest w waszej intuicji. Pamiętajcie, karta kapłanki symbolizuje genialną pamięć, intuicję, bardzo mocną głębię, poczucie, że potrafimy wręcz czytać siebie idealnie i potrafimy czytać w myślach dosłownie innym. Zatem tutaj to może być taki dzień bardzo spokojny dla Was w oczekiwaniu na coś, co czujecie, że ma się wydarzyć, tak? Na przykład, nie wiem, e, wysłaliśmy gdzieś C V i wiemy, że dzisiaj czujemy, że dzisiaj ktoś się odezwie, tak? E, to jest bardziej dzień zawieszenia, oczekiwania i intuicji w ramach tego, co, co będziecie robić. Ja bym nie podejmowała działań, tylko bym oczekiwała, słuchała mojego wewnętrznego głosu, pozwoliła sobie na jakąś zadumę, refleksję dziś, tak? Warto też zwrócić uwagę na to, co Wam się śniło i to, co będzie Wam się śnić tej nocy. Wasza intuicja prowadzi Was do prawdy, także ufać sobie tylko i wyłącznie. No, pozdrawiam. Strzelec, no to koziorożec. Co my tu mamy? Król mieczy. Dzisiaj decyzje, dzisiaj y, urzędy, dzisiaj e, umowy, tak? Słuchajcie, Król Mieczy, moi drodzy, jest taką kartą, która mm, zawsze mówi o sprawach bardzo oficjalnych. To jest sprawa, gdzie trzeba mm, jakieś bardzo profesjonalne i dojrzałe rozmowy odbyć, gdzie trzeba będzie coś ustalić, tak? Król Mieczy zawsze mówi o podążaniu za wiedzą, za faktem, za logiką. To jest koncentracja, to jest sprawiedliwość, to jest bardzo często pokazany specjalista, czyli na przykład wizyta lekarska, wizyta w urzędzie. To jest osoba, która bierze sprawę w swoje ręce, nie pozwala innym myśleć za siebie, ale jeżeli pozwala, to tylko specjalistom, czyli na przykład urzędnik, tak? Jeżeli chodzi o to, co się może dzisiaj wydarzyć, no kochani, skorzystajcie ze swojej wiedzy dzisiaj na pewno, ze swojej charyzmy w rozmowach. Wszystkie rozmowy, które dzisiaj będą prowadzone, muszą być takie profesjonalne. Jeżeli są jakieś problemy, czas skorzystać z porady specjalisty. Pamiętajcie, tutaj ta karta prosi, żeby ufać jakby swoim, swoim możliwościom do podejmowania strategicznych decyzji, czyli opierajcie się dzisiaj na logice, na rozsądku.
na mądrości, na wiedzy. To jest bardzo intensywny aspekt, szczególnie w kwestiach pracy, urzędów, zdrowia i tak dalej, wszystkie oficjalne aspekty, tak? Więc teraz tak, moi drodzy, yy, koncentracja na celu musi być. Yy, jeżeli brakuje Wam jakiejś wiedzy, to warto zasięgnąć porady specjalisty. Ja czuję, że dziś możecie przeprowadzić ważną rozmowę. No, wszystkiego dobrego, koziorożce. No i co my mamy dalej? Dalej mamy wodnika i dla wodnika jest koło fortuny. I koło fortuny jest świetną kartą, bo to może być karta, która mówi: dzisiaj warto zagrać w grę. E, bo może być fortuna po Twojej stronie, tak? Czyli warto na przykład, nie wiem, e, puścić sobie e, zakłady lotto, tak? Ja tego nie robię, więc nie wiem, na czym to polega, ale niektórzy z Was mogą mieć, mogą grać po prostu, więc dzisiaj jest dobry dzień na tego typu działania, e, bo koło fortuny często mówi o No o fortunie, tak? Że, że teraz y, świat jest po naszej stronie. Y, to, to jest też karta zmian. Dzisiaj zmiany mogą być niezależne od Was. To jest to, co Wam wszechświat chce zsyłać i temu warto ufać, bo tutaj jakiś nowy etap y, może się szykować dla Was, jest szansa na rozwój, na szczęście. To jest karta szczęścia, tak? No czasem wiadomo, jeżeli było dobrze do tej pory, no to obrót o sto osiemdziesiąt stopni może być pech, tak? Natomiast mam wrażenie, że koło fortuny jako karta rada dnia Mm, Mogo, może wskazywać jednak na to, że wszystkie zdarzenia jakoś toczą się tak, jak sobie wymyśliliśmy, że, że, że po prostu wszystko idzie dobrze, tak? No liczę, że tak będzie. Dla niektórych jednak może być poczucie, wszystko idzie swoim torem i ja nie mam na nic wpływu. Dlatego odniesiemy do, się do tego, co tutaj jest napisane. Ja ufam temu, co wszechświat mi przynosi. No i temu trzeba zaufać, bo dzisiaj pewne sprawy mogą jednak pójść inaczej, tak? I wy musicie temu zaufać, że okej, to jest mi potrzebne, muszę to jakoś wykorzystać, tak? To jest przewrotność losu. To, co Wam się dzisiaj może wydawać złe, w konsekwencji tak naprawdę na koniec dnia może się okazać czymś pozytywnym i odwrotnie. Zatem tutaj trzeba ufać temu, co los Wam zsyła, bo macie przewrót. Przewrót jest potrzebny, niezależny od Was, ale tutaj też w tym dniu mogą mieć wydarzenia, yy, mogą dziać się wydarzenia, które wpłyną na resztę Waszego losu. Także myślę, że dzień całkiem poważny. Ufajcie temu, co wszechświat Wam przynosi. Dzisiaj czekają Was niespodzianki. No, wszystkiego dobrego. I co? I ryby. I u, ryba, u rybek mamy rycerza mieczy. I teraz tak, moi drodzy, rycerz mieczy może mówić o tym, że e, możecie być dzisiaj nerwowi, może Was czekać kłótnia, może Was czekać gdzieś napięta atmosfera. E, rycerz mieczy może mówić, że e, może pojawić się sytuacja po prostu konfliktowa, w której to, to co trzeba zrobić, być spokojnym, mieć trzeźwą reakcję na to, co się dzieje i zachować zimną krew. Ponieważ tutaj jest napisane, wybieram moje bitwy, tak, bardzo spokojnie, bardzo delikatnie, ostrożnie. Także bądźcie ostrożni, bo czeka Was jakieś zawirowanie dzisiaj, gdzie trzeba będzie szybko reagować, ale tutaj trzeba mieć jasny i trzeźwy umysł, trzeźwy osąd, tak, zachować całkiem zimną krew. No bo jak wiemy, co znaczy rycerz mieczy?
Ech, idealizm, umysł analityczny, zdolny, także temu trzeba zaufać, nawet jeżeli będzie tutaj niespokojnie. Tutaj dla Was, rybki, może pojawić się ktoś ważny dzisiaj, szczególnie spod znaku bliźniąt. No, ale tak jak mówię, starajcie się bronić to, w co wierzycie, starajcie się ufać swoim przekonaniom, natomiast tak jak mówię, no starajcie się nie być konfliktowi i mieć taką zimną krew, reagować szybko w zgodzie ze swoimi ideałami, ale nie wchodzić w taki konflikt, bo często tutaj nawet może dojść do poważnych sprzeczek, tak, bo tutaj jest nerwowo. Zatem bronimy tego, na czym nam zależy, ale staramy się nie reagować gwałtownie, dynamicznie, ale nie gwałtownie dziś, no, bo konflikt może być, także stójcie za swoimi przekonaniami. Pozdrawiam serdecznie.